Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o technikach olejowania włosów oraz o tym, w jaki sposób ten olej zmyć. Jeżeli interesuje Cię ten odcinek, to oczywiście zapraszam do obejrzenia dzisiejszego filmu. Jeżeli zaczynacie, jeżeli jesteście osobami początkującymi ze swoim olejowaniem włosów, to na początek proponuję jakby zapoznać się z tym wszystkim i też nie przesadzać jakby z tą taką nadmierną pielęgnacją. I na początek wystarczy, jeżeli ten olej przytrzymamy na włosach jakieś pół godziny. Natomiast im dalej w las, im dłużej współpracujecie z tymi olejami, wiecie, jak one działają na Wasze włosy, jak się zachowują, to nawet możemy spokojnie zostawiać je na całą noc i na przykład dopiero rano zmywać. Oczywiście pamiętajcie o tym, że to nie jest tak, jeżeli chodzi o olejowanie włosów, że nakładamy tych olejów, lejemy tony, nie wiadomo jak dużo. Aplikujcie go tyle, ile byście sobie zaaplikowali normalnie nakładając na dłonie. Myślę, że około 2 łyżek tutaj zdecydowanie nam wystarczy. Jeżeli macie bardzo długie włosy, tak jak na przykład w przypadku moich, no to będzie to tego troszeczkę więcej. Natomiast oczywiście tutaj jakby zachowajcie też zdrowy rozsądek, że tego oleju też nie musi być nalane nie wiadomo jak dużo. Jeśli chodzi o aplikację olejów, to mamy wiele różnych sposobów. Możemy to robić na przykład na włosy mokre, które wcześniej były na przykład nawilżone, spryskane bądź umyte. Możemy robić to na włosy suche i później po zaaplikowaniu po prostu będziemy te włosy dalej myć. Można robić to w formie mieszania z maską lub z odżywką. Można to robić na maskę, na odżywkę, więc sposobów jest całe mnóstwo. Natomiast możecie sobie tutaj dobrać, dostosować sposób taki, jaki Wam najbardziej jakby odpowiada. Najbardziej takim klasycznym, jeśli można tak to nazwać, wydaje mi się sposobem, to oczywiście będzie olejowanie na włosach suchych. Chyba najczęściej każdy z Was to stosuje, bo wydaje mi się, że jest to takie najwygodniejsze. Ale jeżeli aplikujecie na włosy suche, to musicie mieć te włosy w miarę czyste. Czyli jeżeli na przykład dużo lakierujecie włosy, bądź używacie różnych takich pianek, wszystkich takich produktów, które obklejają Wam te włosy, no to niestety takie olejowanie na sucho za bardzo tutaj nie ma sensu, z tego względu, że te składniki odżywcze do tych włosów się po prostu nie dostaną, więc lepiej wtedy to zrobić już na włosach umytych. Oczywiście tutaj jest taka klasyczna forma, czyli aplikujemy na włosy te suche oleje, Przeważnie to będą dwie łyżki, w zależności oczywiście od długości Waszych włosów, bo jeżeli macie długie bardzo włosy, no to i na przykład gęste, to tego oleju zejdzie zdecydowanie więcej. Aplikujemy sobie po prostu na włosy, trzymamy 30 minut, tak jak mówiłam, dla osób początkujących. Następnie spłukujemy, myjemy delikatnym szamponem, no i oczywiście przechodzimy do dalszej pielęgnacji, nakładamy maskę lub odżywkę. Jeśli chodzi o olejowanie na włosach mokrych, wygląda to w zupełnie taki sam sposób, z tym, że po prostu wcześniej musicie te włosy sobie przemyć, czyli myjemy delikatnym szamponem. Jeżeli nie farbujecie, to możecie umyć wtedy na przykład takim oczyszczającym, żeby ten włos mocniej przygotować do przyjęcia tych produktów odżywczych. Następnie oczywiście spłukujemy szampon i przechodzimy do aplikacji olejów. Fajnie jest też na przykład na takich włosach mokrych przeczesać sobie je szczotką, tak żeby ten produkt rozprowadzić równomiernie po całych włosach, bo jeżeli macie krótkie włosy, to nie ma tematu, ale przy długich włosach, żeby jednak to przeszło równomiernie, to trzeba te włosy przeczesać. Najlepiej sobie zawsze zrobić podziały, tak, czyli na przykład przedzielić włosy na dwie części. Tutaj możecie ewentualnie jeszcze zrobić sobie podział na boku, czyli zrobić taki klasyczny podział na 4 i wtedy sobie pasmo po paśmie, jak macie przypięte klamerkami, możecie sobie to wszystko rozdzielać pasmo, tak? Ta część jest powiedzmy przypięta. Aplikuję roztarty na dłoniach już olejek i przeczesuję sobie po prostu po całości na włosach. I tak jak mówiłam, jeśli chodzi o wcieranie w skórę głowy, to tutaj już oczywiście to sobie musicie dostosować do Waszych włosów, do tych Waszych jakby wewnętrznych potrzeb. To olejowanie na mokro. Kolejnym olejowaniem, jakie możecie sobie wykonać, to olejowanie na przykład na masce lub na odżywce. Czyli procedura była ta sama, mamy umyte włosy, na przykład nałożoną maskę, odżywkę i wtedy dopiero jeszcze nakładam olej. Oczywiście to wszystko później wypłukuję. Co jeszcze? Możemy to zmieszać jako kolejny sposób z maską lub odżywką. Czyli wykładam sobie porcję mojej maski, odżywki, do tego dolewam olej, mieszam to w całość i taki produkt aplikuję sobie na włosy, na głowę, na skórę głowy. Trzymam też 30 minut i spłukuję. Możemy jeszcze zrobić sobie olejowanie na podkład. Na podkład, który będzie już typowo taki humektantowy, ale o tym już w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o zachowywaniu równowagi pH i co to są proteiny, emolienty i humektanty, z czym to się je i jak to się stosuje. Natomiast jeśli chodzi o taką mgiełkę, Możecie ją przygotować tak naprawdę sami. Jak to zrobić? Bierzemy sobie 200 ml wody, może być to nawet troszeczkę mniej. I taką mgiełkę, żeby przygotować do tej wody dajemy na przykład łyżkę miodu bądź łyżkę cukru. Może być to syrop klonowy lub na przykład fruktoza, albo kilka kropel gliceryny. Albo ewentualnie może to być jeszcze pantenol. I to wszystko sobie mieszamy i wtedy najlepiej jakbyście sobie wlali do jakiejś takiej buteleczki, do jakiegoś takiego sprayu, który macie po jakimś skończonym produkcie, psikamy na włosy. Może być to nawet taki spryskiwacz do kwiatków. Oczywiście musicie go opróżnić ze wszystkiego, co tam wcześniej było, dobrze wymyć i wtedy też się bardzo fajnie zaaplikuje cały ten produkt. I jak to wygląda? Oczywiście, jeżeli nie macie mocno zlakierowanych włosów, zapiankowanych, czyli obklejonych, tak jak już wcześniej wspomniałam, to na takie suche włosy po prostu psikamy sobie taką mgiełką całe włosy i następnie nakładamy właśnie olej. Czyli mamy piękne połączenie humektantu z emolientami. Później będziecie wiedzieli na pewno przy kolejnym odcinku o równowadze pH, o czym mówię w tej chwili, ale wierzcie mi, że to też sprawdza się bardzo fajnie. Możecie sobie to przetestować na Waszych włosach. Oczywiście, jeżeli nie lubicie się bawić w takie rzeczy, żeby sobie samemu gdzieś robić coś takiego, to są też gotowe produkty, które możecie sobie zamówić bądź kupić. Fajnie sprawdzają się tutaj różne takie żele aloesowe, na przykład do włosów. One będą się też fajnie sprawdzały jako taki podkład pod nasze olejowanie. I teraz tak, jak to wygląda, jeśli chodzi o zmywanie olejów? Czasami może być problem z wypłukaniem tych olejów z włosów, więc warto jest je najpierw wypłukać wodą. Tylko wypłukujcie je oczywiście ciepłą, no bo zimna to spowoduje to, że ten włos będzie cały czas jakby przytrzymywał ten olej na włosach. Wypłukujemy ciepłą wodą. Następnie, tak trochę niestandardowo, emulgujemy to maską lub odżywką, po to, żeby jakby odkleić te wszystkie cząsteczki pozostałości z włosów. Czyli nakładamy sobie odżywkę i myjemy tak, jakby to byłby szampon. Po zmyciu takim sposobem wypłukujemy oczywiście tą odżywkę z włosów. I jeżeli macie taką potrzebę, to możecie delikatnie sobie umyć włosy szamponem. Pamiętajcie o tym, żeby ten szampon był w tym momencie delikatny, żeby nie był mocno oczyszczający, Następnie, jeżeli macie, nie wiem, bardzo przetłuszczające się włosy, skórę głowy i na przykład nie odpowiada Wam to, że włosy są jeszcze takie ciężkie, bo na przykład przy włosach takich mocno kręconych, to po takim zmyciu samą odżywką nawet nie trzeba będzie używać szamponu. Ale przy takich delikatniejszych włosach, no jednak ten szampon będzie tutaj mile widziany. To wtedy sobie przemyjcie te włosy szamponem, ale pamiętajcie, że im więcej tego rozpienicie po całości, tym bardziej wszystko ściągniecie. Więc postarajcie się zrobić to delikatnie od nasady. I następnie już przechodzimy do naszej takiej codziennej pielęgnacji, czyli nakładamy odżywkę bądź maskę, tak jak standardowo to robicie za każdym razem. Która z tych metod będzie najciekawsza, która będzie najfajniejsza, musicie sobie wybrać sami. Ja nie jestem w stanie jakby tutaj Wam powiedzieć tego w 100%, bo każdy z nas ma zupełnie inne włosy i będą one potrzebowały czegoś innego. W kolejnym odcinku tam porozmawiamy sobie troszeczkę na temat równowagi pH, więc mam nadzieję, że złoży nam się to pięknie w całość. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!